Witajcie, kochani. Księga Obcych Ras, przetłumaczona z tajnych dokumentów rosyjskich K G B. Z angielskiego przetłumaczył i wysłał mi Alex, któremu bardzo dziękuję. Zawartość księgi Obce Rasy. Obce rasy. Administracja pięciu. Pięciu wybranych do sprawowania administracji władzy. Kartoteki, pliki obcych. Statki, pojazdy obcych. Inicjacja obcych. Słowo Dixit pochodzi z hinduskiego, wyższych kast braminów i oznacza kogoś, kto został wprowadzony, przeszedł inicjację. Notatki i aktualnienia O N A, przemyślenia końcowe. Wstęp od Dante Santori. W roku dwa tysiące czwartym zaprzyjaźniłem się z chłopakiem z Ukrainy o imieniu Petro, którego spotkałem zupełnie przypadkowo w barze przy plaży. Byłem w tym czasie na urlopie, a on był tam razem z przyjaciółmi, z którymi sobie popijali. Wracając do głównego tematu, zaczęliśmy ze sobą rozmawiać. Tak się zaczęła nasza przyjaźń. Petro zaczął być regularnym gościem w moim domu, gdzie nasze rodziny mogły się spotykać. W roku dwa tysiące ósmym zadzwonił do mnie i spytał, czy chcę wybrać się z nim w podróż. Odpowiedziałem, pewnie. Miał na myśli, żeby wybrać się na południe Hiszpanii i odwiedzić swojego brata. W tym czasie jego brat był w więzieniu niedaleko Huelvy, jak również odwiedzić jego ojca w Portugalii. Jego ojciec był byłym dyplomatą ukraińskim lata temu i kiedy przeszedł na emeryturę, to zdecydował przeprowadzić się do Portugalii i tam zamieszkać. Więc wyruszyliśmy. Odwiedziliśmy jego brata, a później ruszyliśmy do Portugalii, żeby odwiedzić jego ojca. Kiedy byliśmy w jego domu, poprosił nas o przysługę. Jego ojciec jest starcem. Czy moglibyśmy opróżnić kartony, pudełka, które znajdowały się w jednym z pokojów, ponieważ chciał ten pokój przemienić w pokój gościnny. Powiedzieliśmy, okej, w porządku. I weszliśmy do tego pokoju, spodziewając się, że zobaczymy stare gazety.
W zamian zobaczyliśmy około pięćdziesiąt osiem pudełek pełnych starych dokumentów i książek z czasów, kiedy był dyplomatą. Niektóre papiery, dokumenty były w języku rosyjskim. Niektóre były nawet z czasów Związku Radzieckiego, Z S R R. Petro zaczął czytać, tłumaczyć niektóre z nich i zorientowaliśmy się, że było tam mnóstwo interesujących, intrygujących, jak również ściśle tajnych, przynajmniej w tamtych czasach, dokumentów. Więc spytaliśmy jego ojca, czy możemy zatrzymać kartony dla siebie. Zgodził się. I musieliśmy wynająć wana, busa, żeby wszystko zabrać ze sobą do domu. Tydzień później w naszych domach, ale głównie w weekendy, przejrzeliśmy wszystkie dokumenty, tłumacząc je, katalogując je tematycznie lub według daty i miejsca i tym podobne. W związku z naszą pracą byliśmy rozdzieleni dosyć często. Bardzo dużo również pracowaliśmy online, przez internet. Właśnie wtedy znaleźliśmy, odkryliśmy tę książkę. Książkę, która doprowadziła do opublikowania moich filmów wideo. Ta jedna książka, którą mieliśmy, nie miała daty i wyglądała nowocześnie. Ale znaleźliśmy okładkę, tylko okładkę, do tej samej książki, która była datowana na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok. Pod koniec tego samego roku zadzwoniliśmy do jego ojca i zapytaliśmy go o książkę i uzupełnienie brakujących informacji. Powiedział, że pomiędzy wysokimi rangą politykami, reprezentantami zawsze krążyła plotka o kontaktach z obcymi, ale nic konkretnego. Powiedział, że otrzymał tą książkę lata temu od jednego z jego przyjaciół dyplomaty, z którym znał się całe życie i że uzupełniał, aktualizował książkę aż do dziś informacjami, które przysyłali mu przyjaciele lub kiedy się spotykali porozmawiać o starych czasach. Te informacje regularnie aktualizowane były wysyłane do niego pocztą telefoniczną lub internetem. On w dalszym ciągu otrzymuje regularne aktualizacje, które przesyła do mnie. Książka posiada setki notatek na marginesie, aktualizacji, małych karteczek z powiązanymi, lecz pomieszanymi informacjami załączonymi do stronic, zdjęć przypiętych do nich i tym podobne. Tak właśnie dowiedzieliśmy się, O relatywnie nieodległej, niedawnej wizycie obcych, ich liczbie, gdzie to miało miejsce i tym podobne. Aktualizowali informacje, jak tylko je regularnie otrzymywali, ale również nam powiedział ojciec Petra, że była tylko garść ludzi, którzy wiedzieli w tamtych czasach, dniach, kiedy istniał Z S R R, przywódca partii komunistycznej i paru doradców, pięć lub sześciu agentów Smierszu, może więcej, do dwunastu, dowódca sił zbrojnych oraz dowódcy trzech armii, wojsk lądowych, powietrznych i marynarki, i może paru naukowców. Powiedział również, że prawdopodobnie było więcej ludzi, którzy wiedzieli, szczególnie w wojsku, ale nie mógł tego potwierdzić. On i jego przyjaciele nie rozpoznawali niektórych nazwisk wymienionych w książce. Ludzie zawsze pytali mnie o niektóre ilustracje poszczególnych ras obcych zamieszczonych w książce, ponieważ niektóre z nich były dokładnymi kopiami z filmów lub gier wideo, ale nie wszystkie. Ja i Petro zadawaliśmy sobie to samo pytanie, ponieważ również rozpoznawaliśmy niektóre z nich i skontaktowaliśmy się z jego ojcem, żeby uzyskać w związku z tym odpowiedź. Powiedział nam, że w przeciągu lat ludzie, którzy dodawali, aktualizowali, drukowali książkę, używali wyobrażeń wizerunków obcych, dostępnych, występujących w mediach, jeśli nie mieli prawdziwej fotografii lub rysunku od naocznego świadka. Więc czasami używali wyobrażeń obrazów z filmów, gier, wideo, które lepiej lub najbardziej opisywały, opowiadały danej rasie, obcej rasie. W oparciu o zeznania wypowiedzi naocznych świadków, opisów ich spotkań z obcymi. Aczkolwiek powiedział również coś innego, coś niebywale, ekstremalnie interesującego. Powiedział nam, że wśród wysokich rangą dyplomatów była bardzo solidna dyskusja i debata o planie zaangażowania niektórych mediów, od internetowych do drukowania, do filmów, do przemysłu gier oraz niektórych departamentów bezpieczeństwa, w szczególności z Japonii, Chin, Kanady, U S A oraz Europy, w związku z użyciem praw do tych wyobrażeń, reprezentacji wizualnych w celu opisania wizerunku obcych. Wszystkie media zaangażowane były pod koniec, czy to bezpośrednio, czy też w związku, z, że były właścicielami firm matek, których właścicielami Było nie więcej niż pięciu ludzi i to wszystko było koncertowym wysiłkiem, żeby zaznajomić ludzi, rodzaj ludzki, z wizerunkiem i obecnością obcych pośród nas. On, czyli ojciec Petra, powiedział nam również, że niektóre z obrazków przedstawianych ras obcych używanych w grach wideo i innych mediach były użyte w książce jeszcze przed udostępnieniem, wypuszczeniem gry wideo lub filmu. On i niektórzy z jego kolegów mieli wiedzę, że niektóre z tych departamentów bezpieczeństwa aktualnie stworzyły niektóre wyobrażenia, obrazy obcych i później wypuściła je do właściwych kanałów po to, żeby zaznajomić z nimi ogół społeczeństwa. Tego oczywiście nie możemy potwierdzić z wyjątkiem jednej ilustracji z książki, obrazu obcych użytego w filmie Dzień Niepodległości, który był znany jeszcze przed produkcją i nagrywaniem filmu. I to o dobre, uwaga, osiem lat. Również niektóre z fotografii na R N B, czyli Alien Races Book, były przerobione w celu zniszczenia, zakłamania, ukrycia prawdziwego obrazu, częstokroć nieautoryzowanej zmiany. Tak więc macie ją tutaj, historię, na podstawie rasy obcych rosyjskiej tajnej książki, przynajmniej jakiejś jej części. Mam nadzieję, że ta książka się Wam spodoba, jak również ujawnione informacje w niej zawarte. Ta książka jest dedykowana pamięci Petra. Utracona, zgubiona kopia. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym kopia wydania tej książki została znaleziona na terenie Buriatii, czyli to jest wschodnia Syberia. Ta kopia znalazła się w rękach agenta K G B, który miał przyjaciół w mediach. Po rozpadku Związku Radzieckiego niektóre z informacji i obrazków znajdujących się w książce wyciekły, zostały sprzedane. Lata później te informacje i niektóre z obrazków ilustracji zaczęły pojawiać się w filmach, serialach telewizyjnych i grach wideo. Efekt mas zaczął być najbardziej dobrze znany. Ta informacja była napisana ręcznie w książce.
W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym niedaleko Jekaterynosławia na Ukrainie, dzisiaj Dnipropietrowsk, trzy córki pewnego kapitana Adriczuka po prostu zniknęły. Kapitan Adriczuk był po-, z pochodzenia Rosjaninem i niewiele o nim wiadomo, z wyjątkiem tego, że bardzo dużo podróżował. Rolnik, który mieszkał niedaleko domu kapitana Adriczuka, powiedział, że widział córki kapitana, jak szły w kierunku lasu, może dwie godziny przed wschodem słońca. Zaintrygowany poszedł za nimi, trzymając się na dystans. Po około trzydziestu minutach marszu opisuje zaobserwowanie fioletowego, czerwonego światła i mgłę pomiędzy drzewami. Podszedł bliżej i zobaczył trzy dziewczyny wchodzące do czegoś, co nazwał unoszącym się jasnym samolotem wyglądającym jak wiatrak. Również zgłosił, że zauważył pięć osobników stworzeń, tak małych jak dzieci, ale z dużo starszą twarzą. Według niego ten wiatrak zaczął bardzo powoli odlatywać w kierunku gwiazd, aż do momentu, kiedy nie był w stanie go od nich odróżnić. Według rolnika pobiegł on do domu kapitana Adriczuka, żeby ostrzec, poinformować go o wydarzeniu. Zdjęcie domu. Ta fotografia przypuszczalnie ukazuje dom rolnika. Kiedy przybył do domu kapitana, to zapukał do drzwi, ale nikt nie odpowiedział, więc wszedł do środka i znalazł kapitana i jego żonę martwych w ich łóżku. Ich twarze były spokojne, jak gdyby oboje zmarli podczas snu. Wszystkie ich zwierzęta, trzy psy, jeden koń i dwie kozy, również były martwe. Na stole kuchennym znajdował się list lub notatka napisana pismem, którego charakter odpowiadał pismu Sofii, jednej z córek. W liście było napisane: udajemy się do szkoły w Księżycu razem z naszymi przyjaciółmi. Zdjęcie to przypuszczalnie zdjęcie Sofii, ale jest to niepotwierdzone. W kolejnej, drugiej części nagrania tej książki przeczytam wszystkie rasy, które są wymienione i opisy związane z nimi. Komentujcie, zachęcam do polubienia, subskrybowania. Pozdrawiam, do usłyszenia. Pa!